Przyjechaliście do Colorado Springs, macie ochotę e, pójść na jakąś wędrówkę, hike w okolicy, e, ale nie chcecie odjeżdżać daleko od miasta, a mimo to poczuć górski klimat, mam dla Was perfekcyjne rozwiązanie. Idziemy na szczyt Mount Cutler, który znajduje się w Cheyenne Canyon Park. E, bardzo piękne miejsce, e, bardzo blisko miasta, ale daje nam takie odczucie, jakbyśmy już byli poza miastem. Mnóstwo atrakcji po drodze, e, czy to wodospady, czy bardzo charakterystyczne drzewa, wielkie głazy, pionowe skały. Wszystkiego będzie po trochu, także zapraszam Was na tę krótką relację. Krótką, ale treściwą, bo naprawdę dużo treści mieści się w tym, w tym krótkim hajku. Wędrówkę na Mount Cutler można zacząć w kilku miejscach. Ja e, lubię i polecam zaczynać od samego dołu, idąc e, szlakiem Columbine Trail. Zaczynamy ją wtedy na takim e, dość sporym parkingu, na którym przeważnie nie ma problemów z zaparkowaniem auta. E, Wrzucę zresztą tę lokalizację w opis filmu. No i wtedy zaczynamy w tym pięknym, takim ocienionym miejscu. Dookoła rosną drzewa. No i w pewnym momencie wyłania się przed nami taka dość pokaźna skała, którą widzimy przed nami. No i idąc, tak jak słyszycie i widzicie, mamy tutaj taki piękny potok. Bardzo atrakcyjne miejsce. I tak jak wspominałem, tutaj jest na przykład kawałek wyżej również miejsce, gdzie można zaparkować swoje auto. Jest to mniejszy parking. I tak jak już stąd wyjdziecie, zobaczycie to rozwidlenie. I tak jak tutaj wyraźnie zresztą widać, szlak na Mount Cutler biegnie tam, w tamtą stronę, bardziej w górę. Idziemy tu chwilę takimi zakosami. Nadal jest bardzo przyjemnie, zwłaszcza w słoneczne dni, kiedy możemy doznać trochę cienia, a zapach z tych wszystkich iglastych drzew po prostu jest oszałamiający. Przed chwilą taki starszy pan opowiadał, że on zimą, jak jest tutaj dużo śniegu, to on tym pęknięciem tutaj mniej więcej wchodzi do góry z jakimiś tam czekanami i temu typu, tego typu podobnymi rzeczami wchodzi na górę. Ja dziękuję chyba. Nagrywam ten film w Memorial Day, dlatego jest tutaj tak dużo ludzi na szlaku. Normalnie aż takich tłumów nie ma.
I tu idziemy już na Mount Cutler. Opuszczamy Columbine Trail. Schodzimy na bok. I widać tam e, w oddali właściwie, jak ludzie idą. Za chwilę będziemy w tamtym miejscu tam. I tu idziemy już na Mount Cutler. Opuszczamy Columbine Trail. Schodzimy na bok. I widać tam e, w oddali właściwie, jak ludzie idą. Za chwilę będziemy w tamtym miejscu tam. Właśnie przyszło mi do głowy, że nazwałbym ten szlak pigułką, ponieważ doświadczymy tutaj naprawdę wszystkiego w takim skoncentrowaniu. Będziemy szli kawałek takim, powiedzmy, troszkę stromym zboczem. Będzie płynął potok obok. Będziemy mieli jakiegoś tam kaktusa po drodze, czy jakieś też również ostre trawy. Drzewa właściwie tylko iglaste, ale to jest przecież plusem, bo nie ma wtedy kleszczy. No i na sam koniec dotrzemy na szczyt, z którego widok jest po prostu przepiękny i, i roztacza się na trzysta sześćdziesiąt stopni bez jakichś tam większych przeszkód, także ja już nie mogę się doczekać, kiedy wejdę na górę. Po całej długości szlak jest bardzo bezpieczny. Jest jedno miejsce, które wymaga drobinę więcej uwagi, ale to jest drobinę e, i bezpiecznie docieramy e, wszędzie bez, bez zbędnego stresu. Tu przede mną jest właśnie to miejsce, które jest takie troszeczkę może trudniejsze ze względu na to, że jest mokre. Jak widać, ludzie z psem nie są w stanie tego przejść. Jest tu kilka takich e, mniej, mniej powiedzmy, e, mniejszych płaszczyzn, żeby stanąć na nich, ale jak się trzymamy prawej strony, to możemy spokojnie e, i bezpiecznie to przejść. A i to właściwie tyle. Jest tutaj ślisko e, i tutaj trzeba również gdzieś tam sposiłkować się ręką i docieramy na drugą stronę. I tu po lewej stronie jest już ostatni parking. E, przy nim dokładnie zaczyna się szlak na Mount Cutler. Parking jest bardzo nowy. Jeszcze tydzień temu nie można było tutaj parkować w ogóle. E, fajnym jest to, że ktoś dba o ten park. E, czy jakieś schody trzeba zrobić, czy jakiś pomost, e, czy coś, jakieś drzewo się zawali, to zaraz jest to posprzątane. I tak jak na przykład tu widzimy te schody, to jest nowa rzecz. Bardzo mnie to cieszy, bo tu było ślisko, tak niefajnie, a teraz nawet dzieci sobie spokojnie po tym przejdą. No i przechodzimy przez taki strumyk. Przechodzimy po takiej kładce, bardzo fajne miejsce.
Szanse na zaparkowanie na tym parkingu są odrobinę większe aniżeli wygranie szóstki w lotto. I tu się zaczyna szlak na Mount Cutler. Mój mądry zegarek mówi, że e, szedłem od początku przez trzydzieści sześć minut, także jeżeli ktoś e, będzie na tyle szczęśliwy, że znajdzie tu parking, no to te trzydzieści sześć minut oszczędza, ale moim zdaniem również dużo traci. Kolejny mostek i dookoła piękne widoki, wznosimy się coraz wyżej i wyżej i to pomaga. Uwierzcie mi, że jeśli chodzi o widoki, to to pomaga. Idąc od samego dołu zebrałem ze sobą siedemset mililitrów wody. Na tę chwilę wiem, że to przynajmniej o trzysta mililitrów za mało. Jak już odejdziemy od potoku kawałek, to jest totalna cisza, nie ma tu żadnych samochodów, samolotów. Słychać tylko ptaki. Wychodzimy zza zakrętu i widzimy już, jak na, na dobrą sprawę wysoko jesteśmy. W tle widać Colorado Springs. Ale poczekajcie, to jeszcze nie jest czas na selfie. Tam, o, tam daleko będzie. No i jest zalecane to minimum ostrożności, ale można podejść czy tutaj, czy tam troszeczkę niżej, e, zrobić piękne zdjęcie z panoramą miasta w tle. Co prawda to miasto e, nie ma jakichś wielkich wieżowców, żeby było widać, natomiast i tak widok jest po prostu przepiękny. Idąc dalej, już widzimy po lewej e, stronie cel naszej wędrówki. Także możemy się pocieszyć, że jest już niedaleko i nadal pięknie, ale to mógłbym powtarzać do znudzenia. Widzę, że na drzewach są poprzyczepiane takie oto rzeczy. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Jak coś wie z oglądających i napisze w komentarzu, to będę wdzięczny. Dochodzimy do rozgałęzienia. Możemy iść albo w prawo na Mount Muskoko, albo w lewo na Mount Cutler. Robię słowiański przykuc i powiem trzy słowa o Mount Muskoko. Byłem tam raz. Jest bardzo stromo i bardzo sypko do zrobienia. Trzeba być ostrożnym. Natomiast nie oferuje ten szlak nic więcej widokowo aniżeli Mount Cutler. Ja nawet wolę widoki z Mount Cutler. Także jak ktoś tu już jest, jest wysportowany, chętny, to można przy okazji zahaczyć, bo stąd już jest blisko. Jeżeli nie, to ja tak bardzo nie polecam. W pewnym momencie e, ukazuje się naszym oczom taki e, widok. Wygląda to e, przepięknie, zwłaszcza teraz, kiedy jest tak dużo wody jeszcze spływających, spływającej e, z gór, e, jak widzimy na dole. I tam jest również atrakcja turystyczna, którą nazwę wam napiszę, bo nie pamiętam, czy to się nazywało Seven Bridges Trail, czy, czy jakoś tak.
W tle widać również takie pomosty, tyrolkę. Jest to atrakcja dla ludzi, którzy e, lubią adrenalinę. E, rzadko to jest otwarte, a akurat w tej chwili, jak widzę, jest. Dwie i pół mili, czyli cztery kilometry, godzinę dwie minuty i dwieście siedemdziesiąt pięć metrów wyżej. Znajdujemy się na szczycie Mount Cutler. Nie czuć tego, jak się idzie, ale jak pomyślimy, że tak naprawdę przed chwilą byliśmy tam, na samym dole tego wąwozu, kanionu, to robi to wrażenie, możemy być z siebie dumni. A na szczyt zawędrowała ze mną tortilla. Mm, włożyłem banana, posmarowałem wszystko masłem orzechowym i zawinąłem właśnie w takiej tortilli. No, super przekąska. Ja zabieram się za jedzenie, mam nadzieję, że Wam się podobało. W opisie filmu wrzucę wszystko, co jest Wam potrzebne do tego, żeby tutaj trafić.